To był wyjątkowy dzień w szkole podstawowej nr 11 na osiedlu Wichrowe Wzgórze. 27 października 80 dzieci została oficjalnie przyjęta do szkolnej społeczności. Pasowanie na ucznia to święto dzieci, nauczycieli i rodziców oraz wielka radość dla dyrekcji placówki.
Jest kilka dni bardzo istotnych w życiu szkoły, ba, można powiedzieć, każdy dzień jest istotny, ale takie, które świętujemy i celebrujemy specjalnie, to rzeczywiście do nich można zaliczyć pasowanie na ucznia klasy pierwszej. Tych dzieci mamy ponad 80. W tym jest, co warto podkreślić, oddział przygotowawczy. Dla nas to bardzo ważna historia. Chcielibyśmy, żeby te dzieci również poczuły taką normalność, jak dzieci uczące się tutaj polskie od ładnych paru lat. Dzieci bardzo dobrze przygotowane, uroczystość kapitalna, przygotowana z dużą pomocą rodziców, nauczycieli. Naprawdę bardzo starannie to wszystko było przeprowadzone i myślę, że dzieci same w sobie miały sporą zabawę. Zobaczymy, jaki będzie efekt finalny, ale to dopiero za 8 lat, także to jeszcze dość daleko. Natomiast ta uroczystość ma charakter symboliczny, bo oczywiście to są dzieci, które już od 2 miesięcy do nas chodzą na wszystkie zajęcia, ale to jest przekroczenie pewnego Rubikonu związanego z umiejętnościami typowo szkolnymi, a więc wiem gdzie, kogo, o co zapytać, jak się poruszać. Wszystkie emocje takie, jeżeli w ogóle były negatywne, już po tym czasie nie funkcjonują. Dzieci doskonale się orientują w topografii szkoły, znają pracowników, więc wydaje się, że wszystko będzie przebiegało bezproblemowo.
Pasowanie, jak powiedział dyrektor Marek Kmieciak, ma charakter symboliczny, ale jest to bardzo ważne wydarzenie w życiu pierwszoklasistów i ich rodziców. Przejęcie i wzruszenie widać było na twarzach i dzieci, i dorosłych.
Ja, pierwszoklasista, obiecuję uroczyście, że
Po uroczystym ślubowaniu przyszedł czas na najbardziej oczekiwany moment – pasowanie.
Zapraszamy klasę pierwszą A.
Jacek. Leon. Maria. Adam. Kuba. Michał. Gratuluję.
Nicole. Sofia. Mateusz. Zosia. Natalia. Piotr. Kacper. Julianka. I Ala.
Agata, Igor, Marta, Julek, Ania, Zofia, Oriana, Pablo, Kira, Aleksander, Dawid, Ilia.
Po części oficjalnej dzieci wraz z wychowawcami i rodzicami udały się do sal lekcyjnych. Tu czekał na nich poczęstunek i drobne niespodzianki. Dla nas był to doskonały moment, by zapytać, jak podoba im się w szkole.
Fajnie. Jest trochę straszne to, że ślubowanie było trochę straszne, jak tyle było kamer.
A, tak, czyli taki trochę stresik i trema dzisiaj.
No, to prawda.
A w szkole wam się podoba czy nie?
Bardzo mi się podoba.
Co jest najlepszego w szkole?
W szkole są najlepsze lekcje. Dla mnie. Mi też, a najlepsze jest to, że w świetlicy możemy się bawić z Zinksami.
Z Zinksami. A czy jest coś, co wam się w szkole nie podoba?
Mi się nie podoba, że jest tyle sprawdzianów.
O, czyli trzeba się uczyć jednak trochę.
No, mi też.
Mateuszu i Natalko, jak wam się podoba w szkole?
Bardzo dobrze jest.
Fajnie jest.
Co robicie tutaj na co dzień?
Piszemy i poznajemy nowe literki.
Dodajemy, odejmujemy i niedługo będziemy mnożyli w starszych klasach.
Ale super sprawy. Czy wy się lubicie uczyć?
Tak.
Nie za bardzo, bo są bardzo długie i 45 minut.
Trudno wysiedzieć. Czyli trzeba się przestawić już na bycie uczniem, a nie przedszkolakiem po prostu.
Tak.
Szkoła fajna czy nie fajna?
Fajna.
No, taka bardzo fajna, bo jest dużo sportów i się dzisiaj nie spodziewałam tej niespodzianki.
A, czyli jest zaskoczenie.
Tak.
Co ciebie najbardziej zaskoczyło?
Mnie dzisiaj najbardziej zaskoczyło, że ta uczta.
A, czy poczęstunek, imprezka przygotowana przez rodziców i panie?
Tak? I nie mogę się doczekać, co będzie na sali gimnastycznej, bo zawsze ma niecierpliwości.
A wy lubicie być tacy aktywni fizycznie? Lubicie zajęcia sportowe?
Tak, ja jestem prawie na wszystkie zajęcia w szkole napisana. Prawie na wszystkie.
Super, czyli jest z czego wybierać.
No najlepsze to są WF-y.
Zadowoleni jesteście z tego, że jesteście już w szkole, czy byście woleli być jeszcze przedszkolakami?
W szkole.
Ja też w szkole potwierdzam, bo to jest bardzo fajna rzecz.
W tym roku w szkole na osiedlu Wichrowe Wzgórze działa oddział przygotowawczy, w którym uczą się dzieci z Ukrainy w wieku od 7 do 10 lat. Tą wspaniałą grupą opiekują się równie cudowne nauczycielki Mariola Kirszman i Julia Bogusławska. Jak wygląda wasza praca od tych 2 miesięcy właśnie tutaj w tej klasie?
Bardzo fajnie wygląda nasza praca. Staram, żeby nasze dzieci czuły siebie bardzo fajnie. No,
Jak to wygląda właśnie ta adaptacja do tej polskiej szkoły dzieci, które nie zawsze znają język przecież?
No, praca jest bardzo trudna. Mamy zróżnicowany wiek w klasie, ale dzieci są naprawdę wspaniałe. Świetnie się zaklimatyzowały, myślę, w naszej szkole. No i dzięki temu wszystko naprawdę idzie ku dobremu i wspaniale to teraz wygląda.
Wszyscy mamy wspólny cel, by tym dzieciom zapewnić jak najlepszą opiekę, edukację i wsparcie.
Atmosfera w szkole bardzo przyjemna, bardzo fajna.
Zależy nam na tym, żeby dzieci z Ukrainy czuły się tutaj jak w domu, tak? Więc robimy wszystko, żeby im tutaj ułatwić ten pobyt jednak w trudnym momencie, w trudnym czasie dla nich.
I nauczyciele robią wszystko dla tego.
No i też są często mamy, które bardzo mocno angażują się w to, by te dzieci tutaj dobrze się czuły i są, tak jak dzisiaj widzimy, wszystkie na posterunku gotowe i bardzo przeżywają też to.
Tak, bardzo przeżywają, ale rodzice nasi są wspaniali.
Tak.
Bardzo się angażują, pomagają nam tutaj, pomagają dzieciom się zaklimatyzować, także wspaniale.
Czyli życzymy wszystkim dzieciom dobrego roku, owocnej nauki i tego, by czuły się tu bezpiecznie i szczęśliwie.
Dokładnie.
Dziękuję.
Jak ci się dzisiaj podobało na pasowaniu?
Дуже podobało.
A czy jesteś zadowolona, że już jesteś w szkole?
Tak.
Czy jest dużo nauki w tej pierwszej klasie waszej?
Aha.
I łatwo jest, czy ciężko?
Łatwe.
Łatwo. Fajną klasę masz? Już wcześniej kogoś znałaś, czy jeszcze nie?
Fajne.
Czyli to co, życzymy tobie powodzenia w tej szkole.
Dziękuję.
Pasowanie na ucznia to dobra okazja, by przekazać uczniom życzenia.
Ja bym życzył przede wszystkim dwóch spraw. Po pierwsze, to tradycyjne, ale dotyczy również uczniów, dużo zdrowia, bo to gwarantuje systematyczne uczestniczenie w zajęciach, jednocześnie takiej wytrwałości w pracy, aby finalnie doprowadziło ich do tego, bo ten czas bardzo szybko upływa, do tego, aby na zakończenie klasy ósmej mogli powiedzieć uczniowie oraz ich rodzice: ok, zakończyliśmy ten etap, jesteśmy nieźle przygotowani do kolejnego. A po drodze jest wiele niespodzianek, trudno ogarnąć 8 lat w kilku słowach, ale to jest akurat wyzwanie, które czeka wspólnie nas, czyli nauczycieli, pracowników i całą tą społeczność klas pierwszych.
A my wszystkim pierwszoklasistom życzymy wielu sukcesów i tego, by zdobywanie wiedzy i nabywanie nowych umiejętności było dla nich wspaniałą przygodą.
Czy mamy koniec pandemii? Czy może stoimy w obliczu nowych wyzwań i kłopotów? Temu m.in. zagadnieniu była poświęcona konferencja, która odbyła się w minionym tygodniu w Instytucie Chemii Bioorganicznej Polskiej Akademii